I stało się w pewien sabat, że przechodził przez zboża, a uczniowie jego rwali kłosy i wykruszając je rękami jedli. Wtedy niektórzy z faryzeuszów rzekli: czemu czynicie to, czego nie wolno czynić w sabat? A odpowiadając, Jezus rzekł do nich: Czy nie czytaliście o tym, co czynił Dawid, gdy był głodny, on sam i ci, co z nim byli, jak wszedł do domu Bożego i wziął chleby pokładne, których wszak nie wolno jeść nikomu, jak tylko kapłanom, i jadł, dał tym, którzy z nim byli? I rzekł im: Syn Człowieczy jest Panem sabatu. No, bardzo bogaty w różne wnioski tekst. Ja poruszę tylko kilka aspektów. Pierwszy, taki najbardziej oczywisty. Uczniowie Jezusa byli głodni. Mamy sabat, dzień, gdzie nie wolno pracować, gdzie Żydzi nie mogą nawet przygotowywać posiłków, tylko już wcześniej mają coś przygotowane, gdzie nie mogą oddalać się od swojego domu więcej niż na, tam zdaje się, poniżej 2 kilometrów, nie mogą podróżować i tak dalej. No, bardzo dużo jest restrykcyjnych ograniczeń. Jaki byłby nasz pomysł, jak rozwiązać ten problem? No, to może jakiś cud by Jezus zrobił, jakaś manna z nieba, jakieś chleby rozmnożone, coś takiego. Nie. Tutaj przechodzą koło łanu zbóż, już prawie dojrzałego do żniwa, także można spokojnie, rozkruszając, znaczy wyłuskując z kłosów ziarna, już je jeść. I Jezus wraz z uczniami korzystają z tego rozwiązania, z tego, można powiedzieć, naturalistycznego rozwiązania pojawiającej się potrzeby. Powinniśmy o tym pamiętać, kiedy prosimy Boga o interwencję. Czy czasem rozwiązanie nie jest tuż obok? Czy czasem rozwiązanie problemu, z jakim zwracamy się do Boga, nie jest w gestii naszej? Nie jest możliwe poprzez wykorzystanie środków, które mamy, które są pod ręką. Tak może być z pieniędzmi, z pracą, ze zdrowiem, z bardzo wieloma innymi rzeczami. Często Bóg daje nam rozwiązania naszych problemów czy potrzeb, ale chce od nas pewnej inwencji, jakiegoś wyjścia niekiedy poza schemat, okazania własnej inicjatywy, a nie tylko takiego biernego czekania, no Boże pomóż, Boże rozwiąż problem. Czyli tu pierwsza lekcja. Byli głodni, nie uciekał się Jezus do cudów, nie uciekał się do jakichś zjawisk nadprzyrodzonych, ale postanowili rozwiązać problem metodami, które mają pod ręką. Oczywiście to tylko jeden z wniosków z tego tekstu. Drugi, ważniejszy, to pytanie, czy jesteś czołgiem?
Czy masz mentalność czołgu? Czołg no to takie bardzo ciężkie, duże narzędzie walki. Trudno go ruszyć, trudno go zmienić jego kierunek poruszania się, szczególnie kiedy się rozpędzi czołg, to praktycznie idzie na wprost, łamie wszystko przed sobą i prze w uprzednio jak gdyby zarysowanym celu. Nie ma możliwości prawie żadnego manewru już bardzo rozpędzonym czołgiem. Jakby przeciwieństwem czołgu jest, powiedzmy, myśliwiec. Jest to narzędzie najbardziej zwrotne na polu walki, które w każdej chwili może dokonać dowolnego manewru i ukąsać wroga szerokim arsenałem swoich środków w najmniej oczekiwanym momencie. Czy masz mentalność takiego myśliwca, czy mentalność czołgu? Ludzie o mentalności czołgu to są ludzie, którzy jak im raz powiedzieć, że mają robić to czy tamto, czy reguły gry są takie lub inne, no to oni w sposób taki niezmienny, nieczuły na zmianę jakichkolwiek okoliczności czy warunków zewnętrznych, będą realizowali te nakazy lub zakazy, które im się nadało. Z kolei ludzie o mentalności myśliwca, no to są ludzie, którzy myślą, czy czasem bieżące warunki, w których się znaleźli, nie wpływają na zmianę rozkazów, które dostali wcześniej. Bo być może, gdyby te rozkazy mieli znowu dziś dostać, te rozkazy byłyby inne. Dlatego myśliwiec często podejmuje decyzję w ostatniej chwili. Czy atakować dany obiekt, czy nie atakować. Czy zostawić na później. Ma pewną misję do zrealizowania, ale już jej konkretny sposób realizacji zależy w dużej mierze od jego decyzji i orientacji w bieżącej sytuacji walki. I tutaj można powiedzieć, że Jezus chce nauczyć swoich uczniów, a także innych ludzi właśnie myślenia tą drugą kategorią. Myślenia myśliwców. Tu akurat nieprzypadkowa może zbieżność nazw. Chce uchronić nas od bycia takimi intelektualnymi czołgami. Coś takiego właśnie zaprezentowali faryzeusze, którzy widząc uczniów Jezusa, którzy łuskają te kłosy, zaatakowali ich. Czemu czynicie to, czego nie wolno czynić w sabat? Im powiedziano, stąd dotąd w sabat nie wolno przejść więcej niż tyle i tyle metrów, nie wolno robić tego, tego, tego i tego. I oni, jak czołg, od początku do końca życia chcą być wierni tego typu nakazom. Nie ruszaj, nie dotykaj, stąd dotąd. Koniec, kropka, nie ma żadnej dyskusji, chociażby się waliło i paliło, nie wolno i koniec.
Jezus daje im przykład, już nie z bieżącej sytuacji, kiedy idzie z tymi głodnymi uczniami przez pole pełne zboża, czyli można powiedzieć chleba dookoła, tylko bierze przykład ze Starego Testamentu, kiedy Dawid ze swoimi rycerzami też znalazł się w podobnej sytuacji wycieńczenia, potrzebowali pożywienia, byli ścigani przez wrogów. Wszedł do miejsca, gdzie były te chleby ofiarne dla Boga złożone, których nikt oprócz kapłanów nie mogli jeść. I co wtedy Dawid zrobił? Nakazał, żeby on i wszyscy jego wojownicy zjedli te chleby. Czyli złamał ten, powiedzmy, pierwotny nakaz Boga, a bardziej tutaj zakaz, ponieważ sytuacja się zmieniła, w której się znalazł. I rozpoznał, że w tej sytuacji, gdyby mógł zapytać Boga, Boże, co zrobić, to Bóg z pewnością zmieniłby ten rozkaz. Ponieważ ten rozkaz dotyczył sytuacji typowej, normalnej, a on znalazł się w sytuacji ekstremalnej i wiedział, że tu musi, jak myśliwiec, zareagować swoim konceptem. Wiem, że to, co mówię, jest bardzo brzemienną, a nawet niebezpieczną prawdą, ponieważ każdy z nas ma tendencję do grzechu, ma tendencję do tego, by robić rzeczy ku swojej wygodzie i korzyści. I jeśli tak byśmy z takim nastawieniem, zresztą bardzo wielu ludzi tak właśnie podchodzi do Bożych nakazów, że to się nazywa mentalnością Kalego, że kiedy ten nakaz dotyczy kogoś innego, no to wtedy się go wymaga bardzo restrykcyjnie, a kiedy dotyczy mnie, no to już się go albo w ogóle, albo bardzo tak pobieżnie wymaga. U siebie nie widzimy łamania bardzo poważnego grzechu, a u innych widzimy drobne, drobne jakieś potknięcia. Absolutnie nie o to mi chodzi. Ale kiedy mamy przed oczyma chęć służenia Jezusa z całego serca, z całej duszy, z całych sił, całym swoim życiem, jeśli jesteśmy w tym szczerzy i stajemy przed trudnymi wyborami moralnymi, które nie są łatwe na zasadzie kopnąć psa czy go nie kopnąć. Bo wtedy wiemy, że no, kopnąć źle, nie kopnąć dobrze, nie? To prosty wybór. Ale kiedy jesteśmy w sytuacji, kiedy wartości na siebie nawzajem zachodzą. Typowy przykład autentyczny, bardzo często zdarzający się w naszej ostatniej historii, a być może niedługo znowu będzie się zdarzał, przykład konspiracji. Dla dobrej sprawy walczymy w ukryciu i zostajemy skonfrontowani przez jakąś władzę okupacyjną z pytaniem, Czy robimy coś nielegalnego, konspiracyjnego? Przykładem, czy w naszym domu ukrywamy Żydów? Przychodzą Niemcy i zadają nam to pytanie. To są autentyczne wybory. Takie w życiu będziemy mieli. No i teraz mamy do wyboru. Ochronić wartość mówienia prawdy, bo przykazanie jest, żeby nie kłamać. No to powiem prawdę, tak, tutaj pod podłogą ukryci są Żydzi. Proszę ich sobie ewentualnie wziąć do obozu, czy zastrzelić na miejscu. Nie? Albo musimy wziąć pod uwagę drugą wartość. Ochronę życia ludzkiego. I teraz czy dla ochrony tej wartości życia ludzkiego możemy skłamać, czy nie? Czy możemy poświęcić wartość, powiedzmy, niższego rzędu, jaką jest wartość mówienia prawdy, na rzecz wartości wyższego rzędu, czyli ochrony ludzkiego życia? Tu się sprawdza mentalność czołgu, mentalność myśliwca. Inny przykład dzisiaj bardzo, bardzo popularny, kiedy się nam wmawia, że życie ludzkie jest najwyższą wartością. Kiedy będziemy mieć do wyboru poświęcić swoje życie, czy zaryzykować także życie swoich bliskich dla dobra wyższej sprawy, dla Bożych celów, to co wybierzemy?